Dzisiejszy odcinek jest na życzenie bardzo szczególnych widzów, którzy chcieli, żebym opowiedziała coś o więzieniu. I jestem bardzo ciekawa, czy rozpoznaliście to słowo w tytule, to na G, że to właśnie jest jail. Ale jak to jail jest na G? Na pewno tak pomyśleliście, no nie? No już ja was znam. No jest, tylko że po brytyjsku. To słowo ma dwie poprawne pisownie i właśnie jail przez G, pisane gaol, to pisownia brytyjska.
What? Julian! How now? Who calls?
We'll all be put in the clink.
See you in jail.
Na widok tego słowa wiele osób się bardzo dziwi, no bo wszyscy są przekonani, że przecież jail piszemy przez J. No i piszemy, tylko że po amerykańsku. A ponieważ częściej spotykamy się z amerykańskimi filmami i serialami, które dzieją się w więzieniu albo w których o więzieniu jest mowa, no to ta pisownia przez J jest nam bliższa.
Don't be nervous, all right? I'll explain your situation. We'll have you out of here in no time.
thirty days in county jail.
What? Ooh, she's tough.
Next.
County jail to więzienie gminne, powiatowe albo więzienie w hrabstwie. Zresztą tak właśnie najczęściej tłumaczymy słowo county jako hrabstwo. Jail może być też czasownikiem i jail someone to wtrącić kogoś do więzienia.
Colombia agreed to the one thing narcos feared most: extradition. Now any Colombian who smuggled drugs to America could be prosecuted and jailed in the U S, even if they never stepped foot on our soil.
Na co dzień w mowie potocznej słów jail i prison, które przecież też oznacza więzienie, używa się często wymiennie, ale jest między nimi różnica. Bo jail to więzienie małe, lokalne. Może to być też miejsce, gdzie odsiaduje się krótki wyrok albo czeka się na proces. Natomiast prison to większa jednostka. Najczęściej jest to więzienie federalne.
How the fuck are you going to jail tomorrow?
Prison, not jail.
You're missing my shower.
Polly, I'm really sorry.
Wyrażenie, które oznacza iść do więzienia, jest proste. Go to jail albo go to prison.
He's spent forty-four of the last fifty-eight years inside.
Entire life behind bars.
Jimmy provides a very special service. For a price, Jimmy will go to prison for you.
On purpose? The guy goes to prison on purpose.
Potocznie zamiast w więzieniu możemy powiedzieć za kratkami. I tutaj dwa takie wyrażenia padły. Jedno to behind bars, a drugie inside. Ale z tym iść do więzienia trzeba uważać, bo jeżeli idziemy do więzienia po to, żeby odsiadywać wyrok, czyli jako więzień, to powiemy właśnie go to prison. Ale jeżeli idziemy do budynku więzienia, bo kogoś odwiedzamy albo na przykład tam pracujemy, to już wtedy go to the prison.
You can't go, L J.
I don't care.
I have to see him.
You can't go to the prison. You'll never make it through the gate. There'll be cops everywhere.
I ta sama zasada dotyczy takich miejsc jak na przykład szkoła czy szpital. Czyli jeżeli idziemy tam po to, do czego to miejsce służy, to wtedy bez the. Czyli go to hospital to iść do szpitala jako pacjent, a go to the hospital na przykład do pracy albo po prostu wejść do budynku. Tak samo go to school to iść do szkoły jako uczeń, a go to the school to iść do budynku szkoły, na przykład po to, by zapytać, czy można tam skorzystać z toalety. Ja czasami tak robię. Tak samo, gdy chcemy powiedzieć w więzieniu. Jeżeli jesteśmy tam jako więzień, to in prison.
First they go up one side, they move it over, then they go up the other side, they move it back, and then they do the rear. What? Ross, will you tell him? Isn't that how a tailor measures pants?
Yes, yes, it is. In prison?
Ale kiedy na przykład w więzieniu pracujemy lub mówimy po prostu o budynku lub tym miejscu, to wtedy już nie in prison, tylko at the prison.
What the fuck is wrong with you?
I'm sorry. Um, we just had a long week. We're letting off some steam here. He didn't mean it.
Yeah, because we work at the prison.
No shit. That's gotta be scary.
Dosyć zaskakującym wyrażeniem jest odsiadywać wyrok. Oczywiście inaczej to brzmi w języku oficjalnym i prawniczym, ale na co dzień mówimy po prostu do time albo serve time.
And if you fail to meet with any of those conditions, you will have to serve time.
All right, I'll do the math, but I'm not gonna meet with any fucking therapist.
It's better than spending that time in jail, isn't it?
Natomiast samo angielskie słowo wyrok jest takie samo jak zdanie, czyli sentence.
Miz Chapman, you are currently serving a fifteen-month sentence in a federal penitentiary for crimes associated with Mister Cooper Bollock. Is that correct?
Yes, that's correct.
Przy okazji w tej scenie mieliśmy kolejne słowo, które oznacza więzienie, ale właściwie jest bardziej oficjalne, więc przetłumaczymy je jako zakład karny i to jest penitentiary. Słowo sentence występuje też w wyrażeniu, które oznacza dożywocie, a life sentence, czyli tak jakby wyrok na życie. I czasami skracać je można do samego life, więc jeżeli usłyszymy go to prison for life, to to właśnie oznacza iść do więzienia na dożywocie. Sentence jest też czasownikiem, który oznacza skazać.
Missus Danner, a number of years ago, your son Clifford was convicted of murder and sentenced to prison. Is that right?
Yes, for a crime he didn't commit.
Sentenced to prison to skazany na karę więzienia, ale w angielskim jest jeszcze jedno słowo, które oznacza skazać i ono też się tutaj pojawiło w wyrażeniu convicted of murder, czyli skazany za morderstwo. Więc kiedy mówimy o karze, to użyjemy słowa sentence, sentenced to, skazany na, a kiedy o przestępstwie, to convict, convicted of, skazany za. No i teraz możecie się zastanawiać, jak to jest. Przecież ten serial Skazany na śmierć po angielsku to nie było sentenced to death, tylko Prison Break.
No ale wiecie, jak to jest z tytułami. Nie zawsze się je przecież tłumaczy dosłownie. Czasami nawet dla celów marketingowych wymyśla się tłumaczenie, które jest zbliżone. Na przykład o Szklanej pułapce nawet nie wspominam. Więc Prison Break, czyli oryginalny tytuł, ma dwa znaczenia, bo może oznaczać ucieczka z więzienia, o czym przecież ten serial był, ale także przerwa na więzienie, którą celowo zrobił sobie główny bohater. Jeszcze jedno bardzo przydatne słowo związane z więzieniem to zwolnienie warunkowe, czyli parole.
As for the term of your sentence, I'm setting it at five years. You'll be eligible for parole in half that time. Sentence to be carried out immediately.
Podsumowując, po angielsku więzienie możemy powiedzieć na kilka sposobów. Po brytyjsku zapisujemy to słowo jako gaol, a czytamy jail. I tak samo czytamy słowo amerykańskie, ale piszemy je jako jail. Prison to także więzienie. Jail od prison różni się tym, że jail to często zakład mniejszy, lokalny, gdzie więźniowie odsiadują krótkie wyroki albo czekają na proces. Prison to większa instytucja. Iść do więzienia to go to prison, jeżeli idziemy tam jako więzień, a jeżeli idziemy po prostu do budynku, to go to the prison. Tak samo in prison to w więzieniu, kiedy mamy na myśli więźniów, a at the prison, kiedy po prostu mamy na myśli to miejsce. Zakład karny to penitentiary, odsiadywać wyrok to do time albo serve time, a samo słowo wyrok jest takie samo jak zdanie, czyli sentence. Dożywocie to a life sentence, czyli dosłownie wyrok na życie. Można też w skrócie powiedzieć samo life. Skazany na to sentenced to, a skazany za convicted of. Natomiast zwolnienie warunkowe to parole. I na sam koniec serdecznie pozdrawiam tych, którzy oglądają mnie w Centrum Kształcenia Ustawicznego przy Zakładzie Karnym w Płocku. Słyszałam, że jesteście grzeczni i że lubicie oglądać Po Cudzemu. Jest mi z tego powodu bardzo miło, więc dzięki i mam nadzieję, że pomogłam. Ha, ha, ha. Sentenced to, sentenced to. Nie wiem, czy już to powiedziałam, czy nie. Rozluźnij się. Myślałam, że tylko w domu i w szkole mnie ktoś ogląda, ale w zakładzie karnym też. No i super.